Rozważmy sobie teraz dwa nieco bardziej skomplikowane przykłady, które wykorzystują większą liczbę spójników. Zacznijmy od tego, zgodnie z naszą metodą, czyli ta formuła zakładamy, że jest fałszywa. Jest to negacja. To oznacza, że stosujemy do niej regułę dla fałszywej negacji i dostajemy taką formułę po tej stronie. Tutaj głównym spójnikiem jest koniunkcja, więc stosujemy regułę dla prawdziwej koniunkcji, która mówi nam, że możemy wpisać oba człony po stronie prawdy. No i ostatnia rzecz, jaka pozostała do zrobienia, to zastosowanie reguły dla prawdziwej negacji, która pozwala nam na przeniesienie tego argumentu negowanego na drugą stronę. I jak widzimy, nie ma żadnych rozgałęzień, nie ma żadnych przypadków więcej do rozważenia, nie ma więcej reguł do wykorzystania, a mamy sprzeczność, czyli tę samą formułę po obu stronach. Zatem ta formuła jest tautologią. Rozważmy sobie drugi przykład. Znów oznaczymy go asteryskiem. Wpiszemy asterysk tutaj. Całość jest implikacją, to znaczy implikacja jest głównym spójnikiem. Dlatego stosujemy regułę dla fałszywej implikacji, co z kolei pozwala nam na przeniesienie poprzednika tutaj i pozostawienie następnika po tej stronie.
Zobaczmy. Jest to dosyć złośliwy przykład, dlatego że w obu tych przypadkach nie mamy innej możliwości, jak tylko rozgałęziać naszą tabelkę, wprowadzając kolejne przypadki. Dlaczego? Dlatego, że tutaj musimy zastosować regułę dla prawdziwej alternatywy, która dodaje przypadki, a tu musimy zastosować regułę dla fałszywej koniunkcji, która również dodaje przypadki. Rozważmy najpierw regułę dla alternatywy. Wówczas mamy dwa przypadki. Po pierwsze, gdy P jest prawdziwe, i tutaj zostawmy sobie trochę miejsca. Po drugie, gdy prawdziwe jest Q. I teraz w każdym z tych podprzypadków musimy z osobna rozważyć tę formułę, stosując regułę dla fałszywej koniunkcji. Co to oznacza? Oznacza to, że będą wprowadzane kolejne podprzypadki. Czyli tu jest podprzypadek 1, 1, taki, że P jest fałszywe, tak? Bo reguła dla fałszywej koniunkcji mówi nam, że jeden z jej członów jest fałszywy, co najmniej jeden. I wtedy widzimy, że mamy sprzeczność. To traktujemy, przypomnę, jako odrębną całość, czyli to jest tak jakby wspólna część dla podprzypadków, które będą następowały później. Więc w jednym przypadku mamy sprzeczność. Musimy rozważyć sobie jeszcze podprzypadek drugi, kiedy to Q jest fałszywe. I zwróćmy uwagę, że nie mamy więcej reguł, które możemy zastosować. To Q nigdzie tutaj powyżej nie jest powiązane z Q po drugiej stronie. W związku z tym nie ma sprzeczności. To Q poniżej nie wlicza się do tego rozrachunku, gdyż stanowi to odrębny przypadek. I dopiero w ramach tego przypadku możemy mówić o pojawiających się sprzecznościach.
Chyba że jest to związane z częścią wspólną, to znaczy w tej konkretnej sytuacji będzie to ta góra tabeli. Zatem tu możemy powiedzieć, że zastosowaliśmy wszystkie reguły, które się dało zastosować, nie otrzymaliśmy sprzeczności. Zatem wiemy na pewno, że przynajmniej w jednej sytuacji tej sprzeczności nie ma. Moglibyśmy rozwiązywać i wypisywać dalsze wiersze tabeli, szukając dalszych sprzeczności, natomiast wiemy na pewno, że przynajmniej w jednym przypadku tej sprzeczności nie będzie, więc nie ma sensu rozwiązywać dalej. W związku z tym, że znaleźliśmy taki przypadek, w którym tej sprzeczności nie ma, formuła ta na pewno nie jest tautologią. Niezależnie od tego, co działoby się tutaj w przypadku drugim.